DiaNews luty. Luty upłynął bardzo szybko pod znakiem wydarzeń, spotkań planistycznych i przygotowań. Zawsze miło jest widzieć, że nasi ciężko pracujący wolontariusze osiągają znakomite wyniki i otrzymują cenne informacje zwrotne. A teraz zobaczmy, co wydarzyło się w Instytucie Dialogu Dunaj w lutym. 16 luty. Projekcja filmu i dyskusja na temat świadomości ekologicznej. W pierwszym dniu lutego nasi wolontariusze z Platformy Ochrony Środowiska zorganizowali projekcję filmu, podczas której obejrzeliśmy kilka filmów o zmianach klimatu i dyskutowaliśmy o swojej wiedzy i pomysłach na to, co możemy zrobić, by chronić i ratować nasze środowisko. Każdy powinien podjąć działania na rzecz naszej planety. 19 luty. Warsztat Motywy Kultur. Pomaluj sobie torbę. Podczas tego warsztatu malarskiego zaprosiliśmy wszystkich do odkrycia różnych wzorów i motywów z różnych kultur, które można zastosować na naszych torbach. Na pewno świetnie się bawiliśmy, a nasze torby mają teraz niezapomniane kolory i wzory. 24 luty. Kiermasz zdrowych fast foodów. Dbanie o to, co jesz, jest ważne. Zorganizowaliśmy imprezę, na której rozmawialiśmy o tym, jak zdrowo się odżywiać i jak zastąpić śmieciowe jedzenie zdrowszymi odpowiednikami. Sądząc po smaku, możemy powiedzieć, że nasze wysiłki się opłaciły. 26 luty. Warsztat malarski. Narysujmy technologię w naszym życiu. Czy zastanawialiście się kiedyś, jaką rolę w naszym życiu odgrywa technologia? A może by tak ją zilustrować? W ramach tego wydarzenia poprosiliśmy uczestników o namalowanie technologii z perspektywy tego, jak wpływa ona na nasze codzienne życie i przyzwyczajenia. Efekty są interesujące. 28 luty. Problem koegzystencji wyzwania i niepowodzenia. W tym wydarzeniu z udziałem doktor habilitowanej Marii Sroczyńskiej rozmawialiśmy o porażkach i wyzwaniach związanych z próbą wspólnego życia, zwłaszcza z perspektywy różnych wyznań. W naszym dążeniu do stworzenia harmonijnego społeczeństwa często napotykamy na różne przeszkody wynikające z nieznajomości siebie nawzajem. Zastanawialiśmy się, jak możemy je pokonać i podjąć odważniejsze kroki ku lepszej przyszłości. 28 luty. Módlmy się za pokój na Ukrainie i na świecie. W świetle przygnębiających wydarzeń, których wszyscy jesteśmy świadkami, po raz kolejny zorganizowaliśmy wspólną modlitwę, niezależnie od wyznania, aby powiedzieć nie wojnie i pamiętać, że wszyscy jesteśmy za pokojem, dialogiem i pojednaniem. Pragniemy, aby ludność cywilna i przyroda, która najbardziej ucierpiała w wyniku działań wojennych, nie musiała cierpieć już dłużej i aby pojęcie wojny zostało zapomniane. Na półmetku roku akademickiego nasze projekty są w trakcie realizacji. Wszystkie szczegóły można znaleźć na naszej stronie internetowej i w mediach społecznościowych. Bądźcie na bieżąco i śledźcie nas, aby dowiedzieć się więcej w nadchodzącym miesiącu.